Dzisiaj zajmiemy się podstawą każdej konwersacji w języku angielskim, czyli częściami mowy. Bez względu na to, czy zaczynasz swoją przygodę z angielskim, czy po prostu chcesz odświeżyć swoją wiedzę, ten szybki kurs pomoże Ci zrozumieć i lepiej używać różnych elementów gramatyki. Zaczynajmy! Na początek rzeczowniki, czyli słowa, które nazywają osoby, miejsca, przedmioty czy idee. Oto przykłady rzeczowników w języku angielskim. Window. Okno. London. Londyn. Happiness. Szczęście. Rzeczowniki są fundamentem naszych zdań, dając im konkretny punkt odniesienia. Następnie czasowniki, czyli słowa opisujące czynności lub stany. Na przykład eat, jeść, think, myśleć, exist, istnieć. Czasowniki dodają zdaniu dynamiczności i akcji. Teraz przymiotniki. Te części mowy opisują rzeczowniki, dodając informacje o wielkości, kolorze, kształcie i tym podobne. Big, duży. Blue, niebieski. Round, okrągły. To tylko kilka przykładów. Przysłówki opisują czasowniki, przymiotniki, a nawet inne przysłówki. Odpowiadają one na pytania. Jak? Gdzie? Kiedy? Quickly? Szybko. Very. Bardzo. Here? Tutaj. To przykłady przysłówków. Zaimki zastępują rzeczowniki, pozwalając uniknąć ich powtórzeń. I, ja. You, ty lub wy. He, on, she, ona. It, ono. We, my. They, oni lub ona. Zaimki są niezbędne dla płynności i zrozumiałości wypowiedzi. Przyimki łączą słowa, wskazując na relacje przestrzenne lub czasowe. In, w, on, na, to, do, since, od, for, dla. Używamy ich do przekazywania bardziej złożonych informacji o czynnościach i przedmiotach.
Spójniki łączą zdania lub ich części, tworząc złożone struktury gramatyczne. And, i, but, ale, because, ponieważ, although, chociaż. Dzięki nim nasza komunikacja jest płynna i logiczna. Na koniec wykrzykniki, czyli słowa wyrażające emocje. Wow! Ouch! Jej! Często występują same, dostarczając silnych emocjonalnych akcentów w naszej wypowiedzi. Oto one, części mowy w języku angielskim. Rozumienie ich ról i zastosowań jest kluczowe dla budowania poprawnych i efektywnych zdań. Zachęcam Was do odkrywania ich na własną rękę. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.